Dla was naszą bazę.
Nie czekaj.
Dziś pokazujemy naszą bazę. Chodź. Tutaj mamy ten punkt do patrzenia, plac zabaw i punkt do patrzenia na wrogów.
Plac zabaw.
Tam. Jakby. Jak idziemy tutaj, wchodzimy do środka. Tutaj mamy jeden punkt ukrywania się.
Toj, nie, tutaj będzie, tutaj to.
Znaczy toj, tutaj jest toj, toj. Pomyliłem się.
Dalej.
I tutaj jak wchodzimy,
To jest główne, po prostu główne pomieszczenie.
główne pomieszczenie po prostu, że jak wejdziesz do naszej bazy, to że po prostu główne pomieszczenie do ataku. I jak idziemy dalej, tutaj są nasze zapasy, tutaj mamy ognisko. I jeżeli pójdziemy wyżej, to no to tu mamy
Punkt widzenia numer 2.
punkt widzenia i też trochę do chowania i też tam jest dalej chuda.
No tak.
Tutaj mamy też punkt do chowania, ale jest bardziej placu zabaw trochę. A tam dalej, tamte drzewo, dokładnie,
Czekaj!
o te drzewo, dokładnie, to tutaj mamy, możemy ściągnąć sobie pożywienie.
To jest jedzenie.
Tutaj akurat spadło nam na ziemię. Więc mamy lekki problem.
Ale to są śliwki oczywiście, nie jakieś...
No.
Znaczy czerwone takie to na pewno są trujące, ale potwierdzam, że tego się nie gotuje na ognisku.
Finalnie tak.
No.
Bye bye.
No, tak więc jeżeli chcecie tu przyjść, to dam wam lokalizację na filmiku.
Jest to na skateparku w Gubinie, na ulicy Miodowej.